Nissan ogłosił, że w dwa tysiące dwudziestym piątym roku na polskim rynku pojawi się nowy Interstar. Co ciekawe, jest to bliźniaczy model niedawno zaprezentowanego Renault Mastera, którego miałem okazję zobaczyć na żywo w różnych wersjach zabudowy. Ale zacznę od początku. Po premierze Renault Mastera mogłem się spodziewać, że Nissan również przedstawi swoją wersję tego popularnego dostawczaka. I tak się, słuchajcie, stało. Nowy Interstar będzie dostępny zarówno z silnikiem diesla, jak i w wersji elektrycznej Interstar E. Obie wersje zostaną objęte pięcioletnią gwarancją z limitem przebiegu stu sześćdziesięciu tysięcy kilometrów, przy czym wersja elektryczna dodatkowo otrzyma ośmioletnią gwarancję na akumulator trakcyjny. Nissan zobowiązał się do elektryfikacji wszystkich swoich pojazdów użytkowych do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Wersja elektryczna Interstar E będzie dostępna z dwoma opcjami akumulatorów: czterdzieści kilowatogodzin, idealna do miejskich zastosowań, i osiemdziesiąt siedem kilowatogodzin przeznaczona do transportu międzynarodowego. Obie wersje akumulatorów można ładować prądem stałym o mocy do stu trzydziestu kilowatów, co pozwala na szybkie uzupełnienie energii. Jeśli chodzi o ładowanie prądem zmiennym, wersja z mniejszym akumulatorem obsługuje moc do jedenastu kilowatów, a z większym do dwudziestu dwóch kilowatów. Pod maską wersji spalinowej znajdziemy nowy silnik M dziewięćset dwadzieścia dwa zero D C I, który zastąpi dotychczasowy motor o pojemności dwóch i trzech dziesiątych litra. Nowa jednostka generuje moc stu siedemdziesięciu koni mechanicznych i moment obrotowy wynoszący trzysta osiemdziesiąt niutonometrów. Dostępna będzie zarówno z manualną skrzynią biegów, jak i z automatyczną przekładnią o dziewięciu przełożeniach. Według Nissana nowy silnik pozwoli na obniżenie średniego zużycia paliwa o półtora litra na sto kilometrów w porównaniu z poprzednikiem. Zatem producent deklaruje zużycie na poziomie siedmiu i czterech dziesiątych litra na sto kilometrów. Póki co ma to być jedyna dostępna jednostka spalinowa. Dla przykładu bliźniaczy Renault Master w swojej gamie silnikowej posiada różne warianty silnika dwa zero D C I, dostępne w mocach stu pięciu koni mechanicznych, stu trzydziestu koni mechanicznych, stu pięćdziesięciu koni mechanicznych i stu siedemdziesięciu koni mechanicznych. Obstawiam jednak, że w Nissanie może pojawić się rozszerzona gama, ale to z czasem. Jak będzie, pożyjemy, zobaczymy. Nowy Interstar imponuje również pod względem praktyczności. Strefa ładunkowa została wydłużona nawet do trzech tysięcy ośmiuset pięćdziesięciu pięciu milimetrów w zależności od rozstawu osi. Najszersze w klasie boczne drzwi o szerokości tysiąca trzystu dwunastu milimetrów, które ułatwiają załadunek. Pojemność przestrzeni ładunkowej wynosi od dziesięć i osiem dziesiątych metra sześciennego w wersji L dwa H dwa do aż czternastu i ośmiu dziesiątych metra sześciennego w wersji L trzy H trzy.
Zdolność holowania przyczepy o masie nawet do dwóch i pół tony. Na rynku dostępne będą różne odmiany nadwoziowe i podwoziowe. Furgon w dwóch długościach i wysokościach nadwozia z dopuszczalną masą całkowitą trzy i pół tony lub czterech ton. Ładowność do tysiąca dziewięciuset dwudziestu pięciu kilogramów dla wersji spalinowej i tysiąca sześciuset dwudziestu pięciu kilogramów dla elektrycznej w przypadku D M C do czterech ton. Klasyczny van z D M C do trzech i pół tony oferuje ładowność tysiąca czterystu czterdziestu siedmiu kilogramów lub tysiąca stu dziewięćdziesięciu siedmiu kilogramów dla elektryka. Ponadto Interstar zaproponował ramę do samodzielnej zabudowy oraz wersje specjalistyczne, takie jak wywrotka. Nissan Interstar w nowej odsłonie zapewnia kierowcy wyjątkowy komfort dzięki całkowicie przeprojektowanej, przestronnej i nowoczesnej kabinie. Starannie dobrane wyposażenie zwiększa komfort i przyjemność podróży zarówno dla kierowcy, jak i pasażerów. Klienci z pewnością docenią także dodatkowe schowki o pojemności do stu trzydziestu pięciu litrów w zależności od wersji oraz możliwość korzystania z nowoczesnych technologii jak na przykład Apple CarPlay czy Android Auto. Nie mogło oczywiście zabraknąć nowoczesnych systemów wsparcia i bezpieczeństwa. Na liście odnajdziemy między innymi system automatycznego hamowania awaryjnego, asystent pasa ruchu, rozpoznawanie znaków drogowych czy elektroniczny system stabilizacji toru jazdy. Jak wspominałem na początku, miałem okazję zobaczyć na żywo nowego Renault Mastera w różnych wersjach zabudowy. Co więcej, miałem okazję już trochę pojeździć tym samochodem i muszę przyznać, że pojazd prezentuje się bardzo solidnie i nowocześnie, zapewniając naprawdę bardzo dobry komfort podróżowania. Jeśli Nissan Interstar będzie równie dopracowany, to z pewnością stanie się ciekawą propozycją dla przedsiębiorców poszukujących niezawodnego i funkcjonalnego pojazdu dostawczego.
Uważam, że wprowadzenie wersji elektrycznej to krok w dobrą stronę, zwłaszcza w kontekście rosnących wymagań ekologicznych i stref niskoemisyjnych w miastach. Nowy silnik diesla z kolei pokazuje, że tradycyjne jednostki napędowe wciąż mają wiele do zaoferowania pod względem efektywności i osiągów. A co wy sądzicie o nowym modelu Nissana Interstar? Czy elektryczna wersja tego dostawczaka ma szansę podbić polski rynek? Czy przypadkiem nie dojdzie w pewnym sensie do kanibalizmu między Renault a Nissanem? Jakie są wasze doświadczenia z elektrycznymi pojazdami użytkowymi? A może wolicie sprawdzone rozwiązania z silnikiem diesla? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Moi drodzy, jeśli film wam się podobał i chcecie więcej, to koniecznie zostawcie lajka, czyli kciuka do góry dla YouTube'owego algorytmu. Zasubskrybujcie proszę mój kanał i kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi motoryzacyjnymi materiałami. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia już niebawem w kolejnym filmie. Cześć!